Uwaga, cytuję autora tego planu, który będziemy dzisiaj analizować. Na trzecim treningu powiedział, że najlepiej na CLEN wejść, bo będzie mnie ta redukcja męczyć. Odmówiłem. Po 8 tygodniach zaczął znów się upominać, że naturalnie to za długo będzie trwało. Cytując, CLEN nie ma żadnych skutków ubocznych. Dorzucimy jeszcze fragment HGH i później jochę. CLEN ma sporo skutków ubocznych. Jeżeli się przepisze osobie, która ma na przykład problemy z sercem, to może nawet kipnąć. Więc uważajcie na to, uważajcie na takich trenerów. Takich trenerów jest teraz mnóstwo, ponieważ zarabiają na sprzedaży tego. A druga kwestia, no mogą się pochwalić bardzo szybką przemianą. I trzecia kwestia, bardzo często nie potrafią kogoś zredukować nawet na poziomie rekreacyjnym bez właśnie środków, bo nigdy tego nie robili. A jak robili, to robili to źle i właśnie im środki dopingujące ułatwiały sprawę. Często za niski, ujemny bilans kaloryczny, rżnięcie tych osób cardio, treningiem ciężkim, bardzo częstym i później takie osoby no po prostu padają. Schudną troszeczkę albo troszeczkę więcej, później pik, powrót do wagi i problemy i hormonalne, i z dietą, ogólnie lipa. Więc uważajcie. Natomiast dzisiaj analizujemy plan treningowy. A, jeszcze jedna kwestia. Co się okazało, że ta osoba trenowała też jego żonę i się okazało, że mieli bardzo zbliżony plan treningowy. I to mi się nie podoba. Mowa oczywiście o trenerze personalnym, kulturyście i osobie, która też prowadzi konto na Instagramie. Natomiast będziemy plan treningowy analizować, który jest równie komiczny jak te słowa, które tutaj powiedział. Nie wiem, czy zauważyliście, ale osoby takie często rozpisują tylko i wyłącznie takie plany treningowe. A o kim mowa, jeśli chodzi o klienta? Jest to osoba, która trenowała 3 lata amatorsko, potem miała 3 lata przerwy. Body fat ma na poziomie aż 30%, czyli sporo. Można powiedzieć, że po takiej przerwie to jest osoba początkująca, tak? Która powinna sobie przede wszystkim odtworzyć ruchy. No i co jeszcze możemy tutaj powiedzieć? Co możemy powiedzieć? No i trenuje naturalnie i chce trenować naturalnie, a tutaj osoba wymusza branie środków dopingujących, czyli ogromny, ogromny minus. Natomiast tak mówiłem, osoba wraca po przerwie, więc bardzo ważna jest powtarzalność ruchu, żeby plan treningowy miał odpowiednią koncepcję i dana osoba się dobrze regenerowała. Więc niezbyt częsty trening jest wskazany, ponieważ taka osoba ma troszeczkę opóźnioną regenerację przez to, że miała długą przerwę. A tu już mamy na starcie trening 5 razy w tygodniu. To wygląda, jakby sobie ten plan rozpisał, bo tak kulturyści trenują, tak? A tu mowa o osobie, która chce się po prostu zwyczajnie zredukować, więc lepiej W tym momencie odtworzyć ruchy, uczyć się ruchów wielostawowych, powtarzać je często, przerabiać ciało na lepiej całe w jednej sesji, a nie bawić się na części ciała, jakby widział, co jest pod tą tkanką tłuszczową, no tego nie widzi, a zajmuje się szczegółami, które ciężko mu ocenić. Druga sprawa, i tu jest plus, ta osoba zrobiła badania przed takie, że sprawdziła, czy potrafi wykonywać ćwiczenia wielostawowe. No a tych ćwiczeń wielostawowych no ma tutaj w tym planie treningowym, nie jest tak źle. Dobra, nie wiem, czy przechodzić do szczegółów, no ale zrobimy to, zaryzykujemy. Przede wszystkim nie mamy rozpisanego tempa. Może być taka sytuacja, że ktoś sobie trenuje w własnym tempie, czyli ma wolne tempo. Natomiast patrząc tutaj na opis tego, co tutaj jest pod spodem, ubogi oczywiście, to nie ma żadnej informacji. A taka osoba powinna się uczyć ruchu. Powinniśmy dążyć do równowagi mięśniowej, szczególnie siły mięśniowej w kontekście fazy ekscentrycznej i koncentrycznej, a osoby, które mają duże zaległości treningowe, mają tutaj spore zaburzenia, więc lepiej nawet powiedzieć wolniej, rób w tej i w tej fazie, albo przynajmniej napisz, a tego nie ma. Przejdźmy do pierwszego planu treningowego. Plecy, tył barku, biceps. I tu też mamy plecy, biceps, czyli dwa razy w tygodniu trenuję daną partię mięśniową. Jest to lepsza wersja niż taki klasyczny split pseudokulturystyczny, w którym mamy raz w tygodniu partię mięśniową. Natomiast dalej się powtarzam, wolę to analizować pod względem ruchów niż partii jako kulturysty, bo mówimy o osobie, która chce się zredukować i nic poza tym. Więc pewnie też są cechy prozdrowotne. Osoba, która chce się redukować z takiego poziomu tkanki tłuszczowej ma cele prozdrowotne, tak? No i co mamy tutaj? Podciąganie wąskim chwytem neutralnym. Jedną serię plus dwie. Nie wiem, co znaczy CC. Nie ma to nawet napisane. Nie mam pojęcia. Może wytłumaczył tej osobie. Potem wiosłowanie półsztangą, wiosłowanie hammer low row. Zobaczcie, angielski, polski, polski, angielski. Ja uważam, że lepiej pisać po angielsku, ponieważ wiele ćwiczeń nie ma polskich odpowiedników. I jak zauważyłem, wiele ćwiczeń musiałbym rozpisywać w kilku zdaniach, dlatego rozpisuję po angielsku. Mało tego, aby ułatwić osobom, które no, mogą znaleźć złe ćwiczenie, daję linki do ćwiczeń, jak je na przykład ja wykonuję i tłumaczę. W większości. No i tutaj co mamy? Skupienie się na najszerszym. Potem mamy tył barków, właściwie tu jest tak naprawdę jedno ćwiczenie, które w miarę jest ukierunkowane na to i na końcu bicepsy. Maszyna, modlitewnik i młotki stojąc. Tu 3 serie, 3 serie, 6 serii. Potem mamy uginanie ze sztangą łamaną w drugim treningu tej samej partii, stojąc łokcie przy ciele i młotki jednorącz w oparciu o ławkę z kos, czyli bardzo zbliżone ćwiczenia.
Niepotrzebnie. Po co taka izolacja? Trening redukcyjny polega na tym, aby przerabiać jak najwięcej rzeczy w jednym treningu, ale też, żeby nie był trening za długi, niezbyt duża objętość, ponieważ może doprowadzić do podwyższenia kortyzolu i gorszej regeneracji. Więc można oczywiście trenować ciężko, ciężko w kontekście oczywiście poziomu, z którego startujesz, czyli progresujesz. Jeżeli startujesz z wysokiego poziomu, no to możesz startować z wysokiego poziomu w kwestii tutaj treningu intensywności. Natomiast w kwestii objętości, jeżeli będziesz trenował bardzo mocno objętościowo, plus do tego cardio napierniczał, no to w efekcie tego szybciej się zajedziesz, tak? Szybciej się zajedziesz. Natomiast mówimy o osobie, która wraca do treningu, więc powinna powolutku się wprowadzać, aby nie mieć jakiegoś szoku, że z niczego przechodzi do ciężkich treningów i do tego jeszcze jakaś skrajna dieta. Nie ma nic gorszego, ponieważ jest to no, skazane na porażkę, tak? Te zmiany muszą być takie, aby wyszlifować twój tryb życia, tryb odżywiania i aby nie wrócić do otyłości. Więc tu nie chodzi o to, aby przygotowywać się na scenę czy na taką i taką datę, tylko chodzi o to, aby zredukować się dla zdrowia i utrzymać to dla zdrowia, ale żyć normalnie. Żyć normalnie, a nie żyć teraz jak kulturysta, a później wrócić do poprzedniego stanu rzeczy, bo i tak efekt będzie końcowy taki, że raczej ten body fat będzie jeszcze wyższy. Po tam kilku miesiącach czy kilku latach. Dobra, później mamy wyciskanie sztangi skos góra, 3 serie. Potem hammer płaska, płaska, hammer płaska. Wyciskanie hammer dół. No, potem fly, press, skos w górę. Fly, press, skos w górę. Rozumiecie to? Tu nawet nie ma co oceniać. Jest sporo ćwiczeń na klatę. Jakby nie wystarczyło jedno ćwiczenie skuteczne, efektywne, dobrane pod jego, powiedzmy, możliwości koordynacyjnie. Jakaś mucha tu lata mała. Przyciąganie sztangi do brody, wznosy hantli bokiem, no i ściąganie podchwyty na triceps. Czyli mamy bardzo mocno przeładowany przód, delikatnie powiedzmy bok barku, no i na końcu triceps, jakby to, co wcześniej robił, nie wystarczyło. Czyli totalny bezsens. Pamiętajcie, redukcja osoby otyłej, 30% tkanki tłuszczowej, która wraca po 3 latach przerwy. Potem mamy przysiady i zobaczcie, 3 serie przysiadów, 7, 9 powtórzeń, a później 12 powtórzeń, rozumiecie? Czyli osoba wraca po takiej przerwie, wali 12 powtórzeń przysiadów ze sztangą.
Potem wypychanie suwnica pozioma. Kolejne 3 serie. Czaisz to, ty wracasz po przerwie i ty musisz walić tak dużą objętość na czwórki. Między innymi na czwórki. Uginanie stojąc. 3 serie po 15. Podejrzewam, że chodzi tutaj o grupę mięśni kulszowo-goleniowych, czyli w ogóle abstrakcyjne jakieś tam parametry. I znowu wypychanie suwnicy nogi wąsko i szeroko. Czyli jakieś szczegóły kulturystyczne, tak? Jakby budował jakąś tam część, chciał wyizolować. Potem RDL jednonóż, przywodziciel i odwodziciel. No, ja tu nie mam co komentować, tego bronić merytorycznie, ponieważ jest to katastrofalne. Jest tu przeładowanie u osoby początkującej objętością. Przeładowanie totalne i dublowanie niepotrzebnie. Dublowanie tylu rzeczy. Podciąganie na drążku, plecy, biceps, szeroki chwyt. A tu ma wąski, tu ma szeroki, spoko jako uzupełnienie. Natomiast ja bym się skupił bardziej na tym, bo wątpię, że osoba z otyłością będzie się dobrze podciągać na drążku. No, ciężko mi to uwierzyć, nie? Że osoba po 4 latach szeroko z 30% BF-em będzie podciągać na drążku. No chyba, że to było takie założenie, kopiuj wklej i później ta osoba jednak przyszła na maszynę. O. Wiosłowanie sztangą, tu mamy pół sztangu, tu wiosłowanie, potem hantlami wiosłowanie. To ściąganie hammer, podchwyt, jednorącz, pauza. Rozumiecie? I pauza i napięcie, izolacja dla osoby otyłej. Ona nie widzi tej sylwetki, bo jest zakryta tłuszczem. Pullovery, pewnie takie kulturystyczne i znowu biceps. No, wytłumaczcie mi po co. Zamiast uczyć się ruchu po takiej przerwie, no to mamy tutaj totalną izolację mięśniową. No ja to komentuję, ja to analizuję, ale naprawdę ciężko mi się odnieść merytorycznie do tego, bo co, no mamy tutaj pion, poziom, pion, poziom, mamy przewagę tutaj pracy pleców, ale na przykład nie mamy żadnych ćwiczeń, gdzie możemy podejść do tego profilaktycznie i na tym się powinniśmy skupić, ponieważ mówimy o osobie, która miała bardzo długą przerwę i zawsze te mięśnie, które mają role stabilizacyjne bądź synergistyczne, są słabe, tak? I warto właśnie w to celować na początku powrotu, czyli wielostaw, wielostaw i profilaktyka. I tyle wystarczy, tak naprawdę. Wracamy po przerwie, tak? Jeszcze z otyłości. Military press. Military press. Spoko, no, spoko. Co tu mamy napisane? Tego nie do końca mogę zrozumieć. Military press to nie military press, bo od razu kazał mi robić je opierając sztangę o klatkę. Tak, żeby sztanga ruszyła się pionowo. O, nie mogę doczytać, nie rozumiem, o co chodzi tutaj. Wznosy bokiem w górę.
Tu też mamy wznosy hantli w bok stojąc, a tu wznosy hantli w bok stojąc. Dwa razy to samo. Po co? Przecież mamy tutaj, znaczy mogliśmy skorzystać z takiego bajeru, że na wyciągu jedna wersja, gdzie obciążamy jeden odcinek ruchu bardziej i druga wersja hantlami, gdzie obciążamy drugi koniec ruchu, czyli ten tutaj u góry, tak? W wersji skróconej. I znowu przyciąganie tutaj drążka na wyciągu tym razem. Tu mamy, wcześniej mieliśmy wersję drugą, czyli ze sztangą, tutaj mamy z wyciągiem. No, ruchy takie, nie? Takie, czyli takie, które wymagają już dobrej rotacji wewnętrznej. Przyjmujemy, że ta osoba ma dobrą rotację wewnętrzną, natomiast patrząc, jakie ćwiczenia zbadał, no to będzie za mało, żeby to ocenić, tak? Facepull, dwa razy facepull, znowu facepull, zawsze te same ustawienie, jeśli chodzi o obciążenie mięśni stabilizujących, szczególnie mowa tutaj w kontekście obłego mniejszego i podgrzebieniowego, czyli dublujemy. Idziemy dalej. Maszyna triceps, znowu maszyna triceps i wyciskanie hantla za głowy. No, mówię, to jest trening typowo kulturystyczny albo pseudokulturystyczny, który jest na ślepo jakoś tam zbudowany, z priorytetem na górę ciała, z dublowaniem ćwiczeń. Wszystkie serie, które masz, są to serie robocze, tak? Pierwszy tydzień poświęć na to, by ciężar podobierać odpowiednio. Spoko. No, mam tutaj progresję napisaną jakąś globalną, czyli dokładaj 2,5 kg co tydzień, czyli po 1,25 na stronę. To jest twoja baza, która rozwija sylwetkę. No i spoko, tu mamy plus, tak? Jakiś plus jest, nie? W nich idziesz przede wszystkim w ciężar, w nich idziesz w ciężar, no tak. Ale to nie oznacza, że masz zostawiać 5 powtórzeń w zapasie. No powiem tak, szczerze, u osoby, która wraca po przerwie, ten zapas musi być taki, aby komfortowo wykonywał technicznie ćwiczenia. Nie musi iść w ciężar, może oczywiście iść w progresję i progresować, szczególnie jeżeli technika jest dobra. Natomiast ciężar taki na styk nie jest tu konieczny, o tak można powiedzieć, w stosunku do osób, które typowo podchodzą hipertroficzno siłowo. O, to będzie lepsze słowo, bo nie lubię tutaj dzielić to na typowo hipertroficznie. Więc ten plan oceniam fatalnie, fatalnie, jeśli chodzi o dobór, dla kogo to miało być. Pomijając fakt przepisywania środków dopingujących u takiej osoby i mówienie jeszcze, że nie da się bez tego zrobić, to jest jakaś katastrofa. Więc co? Zostawcie łapkę w górę. To jest kolejny plan, który analizowałem, chyba trzeci czy czwarty. I po raz kolejny jest katastrofa. No i udostępnijcie materiał, aby ludzie dowiedzieli się, żeby uważali, na kogo tutaj, znaczy do kogo idą, u kogo trenują, ponieważ to jest katastrofa, tak? To jest odebranie, moim zdaniem, możliwości pracowania z tymi klientami w ogóle. To jest dramat, nie? To jest dramat. Dobra, reklama, kod KFD, kontakt do współpracy ze mną oraz najbliższy kurs Akademii KFD. Łapy nie ma.